Diamentów.
Potrójnych diamentów.
Zosia i Zbyszek Rek.
Zofia i Zbigniew Rek.
No, notabene wspomnę tylko, że Ania i Grzegorz też są potrójnymi, tylko się zapomnieli wyróżnić.
Słuchajcie, witamy wszystkich gorąco, bardzo serdecznie, bardzo ciepło. Nie widzieliśmy Was już tyle miesięcy i naprawdę brakowało nam tego kontaktu, tego ciepła, tego entuzjazmu, tego oddziaływania. Słuchajcie, nie ma nic lepszego jednak niż oddziaływanie na żywo personalnie. To jest coś wspaniałego, to jest coś, co nam daje energię, to, co nam daje życie, to jest coś, co nas odmładza. <laughs> Słuchajcie, także pracujcie na to i odmładzajcie nas szybciej. <laughs> Im więcej diamentów będzie, tym będziemy się czuć młodsi. Także słuchajcie, tak mamy parę minut tylko, bo mamy wspaniale, absolutnie wspaniałych mówców, których kochamy, znamy ich od lat. Słuchajcie, chciałam wam tylko króciutko sprawozdać, co się zdarzyło w naszym życiu od ostatniego widzenia. W zeszłym roku, zaraz po Free Enterprise, korporacja Amway zabrała nas w kolorowe życie amwayowskie, bo jest to życie pracy, prawda? Jest to życie takie ciekawe, kolorowe, które dodaje dużo energii, które dodaje dużo koloru do naszego życia. I zabrali nas do Las Vegas. To było LTS amerykańskie. Oczywiście Las Vegas można go kochać, można go nienawidzieć, ale to niewątpliwie jest coś niezwykłego, coś nietypowego. Mieszkaliśmy w najwyższym budynku, ulokowali nas w 60. piętrze.
62. piętro. Zosia mieszkała niżej.